Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z In Verbis Virtus.
Więc mamy te dwie kule, nie żadne kwadraty czy inne prostokąty, nie pamiętam już, jak to nazwałem w poprzednim odcinku, ale tak, to są kule, kochani. To cóż, wskakujemy na to. Okej, czyli musimy użyć zaklęcia teleportującego, ale Notem Atul? Dobra, to nie to, co chciałem. Jeszcze sobie przypomnę może zaklęcia. Okej, więc tam to było Namet Atul, a to jest Notem Atul Opul, które nam się włączyło. Nie wiem, idziemy w lewo. Mam nadzieję, że to nas prowadzi do tego samego. Jeszcze zobaczymy, ale tak, na to wygląda. Jacyś strażnicy, mam nadzieję, że nas nie zaatakują. Okej. Sotki. Tup, tup. O kurczę. Chyba jedno z większych pomieszczeń, w jakim byliśmy. Ładne. No jak cała gra, jak już parę razy powiedziałem. Przejdziemy się na początek po prawej stronie. <gasps> Jezu, tu jest dziura. Prawie bym w nią wpadł. Opun obi. No, co jest? Aha, bo to było inaczej. Obi kenu. Okej, nie działa. O, ale woda jest. Jegamida. Mamy pełne HP. Notem atul opun. Hello. Namet atul. Boję się skakać teraz, bo jak nie ten. Jakąś kulkę tu mamy. Tial uda. No, co się zrobiło? Przepraszam bardzo. O! Notem atul opun. A! No nie! Jegamide. Notem atul opun. Piękna wymowa, z gracją, piękna, piękna. Notem atul opun. Okej. Czy to wszystko? Chyba tak. Idziemy do oka. O. Okej. <gasps> Oh my gosh, skinny. <gasps> Repeat with me. Munio Namet. In his shell. Shields. Okej. Munio Namet, a to drugie?
Atul Ecto.
Atul Ekto. Spoko. Nie zapamiętam.
Coś nam chce pokazać, nie wiem, o co chodzi. Jak było kiedyś, coś tam, coś tam. Hello. Czy my z jednego snu zapadamy w drugi? Okej, to oglądamy dalej. Te maski z tyłu tak się patrzą przerażająco. Ja pierdzielę. Czuję się obserwowany. Aha, mamy jakiś portal of Zenith. Popsuć. Okej. A to co? Hello?
Hello. Hi.
Hello? Hello? Hi? To raczej nie jest przyjazne. Atul Agni. Atul Agni. Atul Agni. Munio Namet. Aha, i teraz jakie było zaklęcie? Aha. Atul Ekto. Atul Agni. Atul Agni. Munio Namet. Try me, bitch. Atul coś tam. Zadziałało. Atul Agni. Atul Agni. Atul Agni. Munio Namet. Atul coś tam. <laughs> Coś tam działa, nie pamiętam, sekundę, nie mogę tak mówić. Atul Ekto. Atul Agni. Munio Namet. To trochę potrwa. Atul Ekto. Atul Agni. Atul Agni. Munio Namet. Atul Ekto. No stójżeż w miejscu! Munio Namet! Ała! Tu jest woda, aha, okej. Okay. Coś tam, Atul... No. Atul, coś tam. Munio Namet. Atul Ekto. Jegamide. Nie możemy tego zwabić gdzieś. Ha, nie trafiasz. Atul Agni. Uda Notem. To, ej, my trafiliśmy teraz, ale się nie udało. Uda Notem.
Munio na met. Atul Ekto. Czyli musimy w nią trafić. Jak ona w ogóle... To jest ona, ono? Munio na met. Nie potrafią określić płci. Atul Ekto. No, ja tego nie przejdę nigdy. Stój w miejscu! Munio na met. Może możemy użyć jakiegoś obikenu czy coś? Atul Ekto. Obi Kenu. Atul Agni. Atul Agni. Atul Agni. Atul Agni. No, Atul Ekto. Atul Ekto. Dostała, dostała! Munio na met. Atul Ekto. Munio na met. Aha. Atul Agni. Atul Agni. Okej, czyli ona miała taką barierę na sobie. Udano ten. Ona miała na sobie taką barierę. Jegamide. Jegamide. Mi się wydaje, że my pod tą barierą gdzieś musimy ten. O tej. O tej. Mhm. Atul Agni. Mhm. Munio na met. Atul Ekto. To idziemy na dół. Hyc. Jegamide. Dobra, to było ryzykowne bardzo. Jega Mide. Prawie byśmy umarli. Okej. Atul na coś tam, nie wiem. No nie. To będzie długa walka. Munio Namet. To jest już długa walka. Atul Ekto. Jest, mamy to. Munio Namet. Czyli jeszcze tylko raz, tak? Znaczy już w sumie dostała dwa razy, więc nie wiem.
Staram się tak, nie wiem, teraz będę celował tak centralnie w środek. Munio na mec. Atul Ekto. No, przecież ona tam była! Munio na mec. Munio na mec. <gasps> Jego midę. Kiedy spojrzałem na HP. Munio na mec. Atul Ekto. Szmato. O, jej ruchy są nieobliczalne, czy jego, czy... Munio na mec. Atul Ekto. Może jakoś mam podejść bliżej, czy coś? Notem Atul Opun. Munio na mec. Munio na mec. Może z tej perspektywy będzie lepiej? Zobaczymy. Notem Atul Opun. Nie! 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 Co ja zrobiłem? I co od początku? Znaczy, pewnie od początku tego bossa, ale już wiemy, że... Ja pierdzielę. Munio na mec. Atul Ekto. Atul Agni. Atul Agni. Munio na mec. Atul Ekto. Atul Agni. Uda notem. No kurde! Tak powinna wyglądać ta walka od początku. Czemu klaszczę? Hit! Wygraliśmy! Kuae Bamaś! Bo nie będę przeklinał. Kuae Bamaś! Wygraliśmy. Szok i niedowierzanie. I teraz co? Ja pierdzielę. To trwało 20 minut. Ja na pewno całej tej walki wam nie puszczę. Chyba. <laughs> Albo w przyspieszonym tempie czy coś. Masakra! Raz umarliśmy. Przykro mi. Notem Atul Opun. Notem Atul Opun. Ale mamy pełne HP jak na razie. Portal! Whee!
Spadamy, spadamy. I witamy w trzeciej lokalizacji. Fajno. Taki niebiański świat, proszę bardzo. Planety, nie planety, kamienie, nie kamienie. No kurczę. Więc cóż, pójdziemy sobie tam w następnym odcinku, bo po tej walce z bossem jestem wyczerpany chyba magicznie, psychicznie i w ogóle. <laughs> Czy ja tu mogę spaść? Ja bym tu prawie spadł przed chwilą, okej. Nieważne. No to cóż, zapisujemy grę. Skinny. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i cóż, widzimy się w kolejnym.
Pozdrawiam.